Biedronka codziennie nic nie chcemy. Korki damskie idealne do wychodzenia na miasto i grania w piłkę. Są stylowe i funkcjonalne, co się rzadko zdarza. Jedyny siedemdziesiąt osiem złotych za sznurówkę. Uwaga, za bot trzeba dopłacić dwieście osiemdziesiąt siedem euro. A teraz przerwa i ogłoszenia. Ciekawe towarzystwo szuka przyjaciela do gry w karty. Wymagania musi umieć grać, mieć dużą cierpliwość. Ulica Stoł do karty dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt osiem przez dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Goral szuka towarzystwa do robienia oscypków i golenia owiec. Wymagania musi mieć psa imieniem Borysys, musi umieć mówić goralską gwarą. Ulica Tatrańska zero przez zero. Uwaga, ze względu, że gorale mówią inną gwarą niż inni, wyceliśmy jego niektóre słowa, dlatego że nikt by się nie rozczytał. I powracamy do reklam. Malutki posiadający zezwolenie tak myślę i cichy wożyć o pistolecik jednoręczny tylko dwa tysiące złotych za kilogram. Uwaga, pistolet waży dziewięćdziesiąt dwa miliardy siedemset osiemdziesiąt trzy biliony czterysta sześćdziesiąt dwa miliardy dziewięćset trzydzieści cztery miliony sześćset trzydzieści dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt sześć kilogramów jest praktyczny, choć nie stylowy nożyk do otwierania listów tylko milion pięćset sto dziewięćset złotych. Najnowszy Samsung S dwa tysiące sześćset czterdzieści siedem to telefon komórkowy i toaleta w jednym, ma pamięć dwóch milionów kilobajtów zero przecinek zero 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 dziewięć milionów megapiksela tylko pięć złotych w Biedronce. Najnowszy sejf chroniony zamkiem automatycznym otwierającym się na dźwięk twojego lub czyjegoś głosu, odciski jakiegokolwiek ręki, wosk z prawego ocha tyranozaura Rexa jedyne dwa złote za sztukę. Biedronka codziennie nic nie chcemy.